Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z Nostale'a i tutaj będzie odcineczek odnośnie zarabiania zajdów. Tutaj mam oczywiście 35 boksów. Ogólnie poświęciłem na to jakieś godzinkę i 20 minut. Oczywiście na laczku też posiadam oczywiście 35 boksów i po otworzeniu na tej postaci boksów i na drugiej postaci boksów zrobię takie wspólne porównanie, tak mniej więcej <laughs> ile pieniążków się zarobiło. Ogólnie ile tu mamy u siódemek. Sprawdźmy. Tutaj jak widzę, o, nie ma ani jednej na laczku, bodajże to były 3 sztuki. Dobra, więc lecimy z pierwszym boksem, znowu Fernonki. Pierwszy boks, <laughs> Archaniołki. Dobra. Kelon, dziewiątka. O, te skrzydła są chyba mało warte. To są najzwyczajniejsze skrzydła, które chyba nawet bufa nie mają, jak dobrze pamiętam. 5 szponów Draco. Okej. Kusza U0. O, minus 2. Ciekawe. Aha, dobra. 5 balansów. Kolejne 5 balansów. 5 szponów. Znaczy, <laughs> to były te grzyby. 5 szponów. Tak. Łuk! Łuk to chyba najdroższe aktualnie eku na rynku, jeżeli chodzi o Nosbazar, bo łuk kosztuje bodajże około 40 kk, więc na nie nawet sporo można pieniędzy wyciągnąć, jeżeli chodzi o to. <clears throat> Jezu, ja mam Facebooka włączonego. Dobra, już nie ma Facebooka. <laughs> Dobra. Otwieramy dalej. Na spokojnie. Szpony Draco. Szpony Draco bardzo mi się przydadzą, bo mam wkrótce wielki plan oczywiście robienia, ulepszania SP. Wiem, że coś ciekawego dropnie. No kurczę. Ja to czekam na jakieś rękawiczki czy coś. Może coś poleci. Ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że to czasem coś poleci, czasem coś nie poleci. To jest właśnie główny problem w tym całym tutaj dopieniu, jeżeli chodzi o to. I tak by się właśnie prezentował wojownik. Czy będzie lepiej na łuczniku? Kurczę, no dobre pytanie. No szczerze powiedziawszy, sam się nad tym zastanawiam, czy tutaj łucznik wyjdzie lepiej. Jak myślicie to?
Ja myślę, że jest taka możliwość, że może łucznik coś tutaj się postara, ale czy na pewno, tego nawet nie wiem sam. Czy tu mamy U7? To była jedna U7. Chodź tu do mnie. I tu jeszcze jedna U7. No, mówiłem, 3 U7 są, no. Dobra, więc lecimy z openingiem następnych boxów. 5 grzyw. O, piąstka. Piąstka poleciała. 24k już zarobione. O, zbroja! Kolejne 24k, bo wprawdzie mówiąc pięściarzem nikt w ogóle nie gra, taka jest prawda. Oj, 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 oj. Kurczę, gdybym miał takie szczęście przy tych boksach U7, to byłoby kozacko, tak bym wam szczerze powiedział, ludziska. To może pójdziemy tak już w dół, a teraz do dołu, do góry. A teraz pójdziemy całkowicie w bok. Zbroja dla maga. Tu mam chyba więcej wyposażenie, tak mi się zdaje, co? Skrzydła. Kolejny krab. Okej, pepeki lecą, pepeki lecą. Archaniołki. <gasps> Kurde, ile tu wytopiłem tych eku. I ostatnie 3 boksy. Trzymajcie ludzie za to, żeby cokolwiek właśnie poleciało z tego. I tutaj mamy pierwszy boks. 5 grzyb. Dobra, drugi boks. Ojej, oj. Wykładzina. <laughs> No niestety nic nie poleciało. A właśnie ludziska, tutaj tak przy okazji dropłem na wojowniku sobie taką kuszę. Tak się właśnie prezentuje, bo ogólnie robiłem przed chwilą Elenie i poleciał mi box U7 i z boxa U7 poleciała mi taka kusza. No ja nie potrzebuję takiej kuszy. Jeżeli ktoś ją chce, to niech napisze w komentarzu ja, dwukropek, swój nick. Pierwsza, tu będzie zasada w stylu pierwszy to będzie lepszy, no. <laughs> Na takiej zasadzie. I tutaj ludziska będziemy się widzieli za chwilę znowu, <laughs> prawda, w Paincie. Wszystko tutaj sobie podsumuję i zobaczymy, gdzie więcej zarobiłem. A ja tu znowu odlatuję do ciebie krajów. Tu. <laughs> Dobra, powiem wam ludzie, szczerze, jestem zaskoczony. Naprawdę jestem zaskoczony mega. Szpony Draco 30 sztuk. Tutaj oczywiście zaznaczamy to, co jest w nawiasie. To jest ilość KK na poszczególne rzeczy.
Kurczę, jeżeli chodzi o łucznika, pepeki wyszły bardzo ładnie. Tutaj ile mieliśmy boksów? 35 boksów. Kurde, wow. Naprawdę zszokowany jestem. 65 pepeków, Draco 50 pepeków Glacerusa. W sumie szok. Naprawdę powiem wam, szok totalny. Balanse, mało istotna rzecz, ale mimo na tyle boksów jest ich aż 30. Co daje to ile? 18, 21 kk łącznie. 21 kk łącznie. Zawsze jakieś pieniążki. EQ łącznie tutaj 7 sztuk. Ludzie, kto by się spodziewał, naprawdę. I powiem wam, że powiem wam taką jedną rzecz. Jeżeli robicie rajdy na jedno konto, czyli przypuśćmy, tylko był wojownikiem, to powiem wam tak, jest to nieopłacalne. Naprawdę jest to nieopłacalne robienie rajdów na jedno konto, bo mały jest z tego zysk i na jedno konto bardziej się opłaca robić już oczywiście sobie dropienie, bo tam wtedy będzie tych pieniędzy zdecydowanie więcej niż na przykład takie dropienie <laughs> niż takie robienie rajdów na jedno konto. Mimo to, ale jest tu nawet sporo różnica, bo tu mamy 79, tutaj mamy 39, czyli 20, to jest 50 kk różnicy. Mimo to 50 kk różnicy to dosyć spora różnica i tak mniej więcej zarobek na rajd, na dropienie to jest około 250 kk bodajże na godzinę. Może być lepiej, może być gorzej, ale tutaj łucznik jednak był bardzo podobny do tego. Ale wspólny zarobek wychodzi więcej za jedną godzinę rajdów niż dropienie. Czyli wychodzi na to statystycznie, jeżeli macie bardzo dobry skład, wasza drużyna jest naprawdę bardzo dobra, szybko robicie ten rajd i to powiem wam, robienie rajdów ma wielki potencjał, ma wielki potencjał. Jeżeli macie szczęście, to polecam wam to robić, naprawdę polecam wam to robić, róbcie rajdy. Szczerze powiem wam, sam się zaskoczyłem, że może być z tego taki pozytywny efekt. <laughs> I ogólnie rzecz biorąc, ludziska, z mojej strony to będzie wszystko. Oczywiście pamiętajcie tutaj o tym konkursie, o którym tutaj powiedziałem, czyli ja dwukropek, nickname z gry. No i tutaj pierwsza osoba, która no oczywiście napisze, otrzyma tutaj tą kuszę w najbliższym czasie. I pamiętajcie, łapkujcie, piękny oczywiście prostokącik, no i oczywiście ludziska, z mojej strony to wszystko, więc strzał!